Cześć, z tej strony Bizciak, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam pięć sprawdzonych aplikacji do zarabiania, na których możecie zarabiać w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Są to proste aplikacje, proste sposoby i wypłacają, nagrywałem też film, że wypłacają. Zapraszam do oglądania. Ok, pierwszą aplikacją jest aplikacja Pawns. Link będzie oczywiście w opisie tego filmu. Polecam zarejestrować się z moim linkiem. Ok, i generalnie zarabiamy tutaj tak naprawdę nic nie robiąc, w zupełności pasywnie. Odpalamy sobie po prostu aplikację, klikamy przycisk udostępnij internet i aplikacja po prostu w tle nam działa i udostępnia internet, jak sama nazwa wskazuje, czyli po prostu internet nieużywany przez nas jest udostępniany i za to właśnie jesteśmy w stanie zarabiać, jak tu jest napisane, do stu dolarów miesięcznie. Takie sumy raczej ciężko będzie osiągnąć, ale kilkadziesiąt złotych myślę, że na luzie sobie zarobimy tutaj miesięcznie. Możemy sobie codziennie wejść w koło fortuny i zyskać dodatkowe punkty. Mamy także ankiety i różne oferty, więc tak naprawdę jest tutaj kilka metod zarobku. Jak widzicie, ja tutaj zarobiłem, akurat teraz pokażę wam, tutaj są zarobki Pawns, tutaj są zarobki z poleceń. Zarobki z poleceń jest to piętnaście dolarów i generalnie z tej aplikacji sobie już wypłacałem dość sporo pieniędzy, bo chyba około stu dolarów. Tak, tutaj mamy wypłatę sto czternaście dolarów, więc jest to około czterysta złotych i aplikacja bez żadnych problemów mi wypłaciła. O, nawet tutaj mamy podsumowanie dwieście trzydzieści sześć dolarów zarobione. Ten czas wypłaty, z tego co pamiętam, było to kilka dni, więc też dosyć szybko. Także jak najbardziej aplikacja godna polecenia według mnie. Jeżeli założycie konto z moim linkiem, dostaniecie trzy dolary na start, więc też bardzo spoko. Kolejną aplikacją jest Freecash. Akurat ja ją pokazuję wam tutaj w formie przeglądarkowej, właśnie na przeglądarce, aczkolwiek w aplikacji wygląda to bardzo podobnie, po prostu wiadomo, ekran jest węższy, mamy to na telefonie, ale generalnie zasada działania jest taka sama i mamy tutaj oferty, mamy gry, mamy aplikacje, pobieranie aplikacji i tak dalej, i tak dalej, rejestrację na stronach, naprawdę jest bardzo dużo zadań. Mamy także ankiety i oczywiście bardzo dużo offerwalli. Na tych offerwallach są również zadania, tutaj są takie wybrane po prostu oferty, jedne z lepszych po prostu, albo bardziej popularnych, a tutaj właśnie jest już cała oferta partnerów. Jak sobie wejdziemy na przykład na taki, to będą nam się wyświetlać różne zadania. I tutaj naprawdę za pobranie aplikacji i rejestrację można zgarnąć nawet po sto złotych, więc Freecash jest, myślę, taką jedną z najbardziej opłacalnych, jeżeli chodzi o tego typu aplikacje. Oczywiście polecam się zarejestrować z moim linkiem bizciakref. Link będzie także w opisie tego filmu. Będziecie sobie mogli właśnie otworzyć taką startową skrzynkę, gdzie po prostu możemy dostać punkty, które wymieniamy oczywiście na pieniądze. Aplikacja oczywiście bez problemu zawsze wypłaca. Ja już z tej strony naprawdę dużo sobie wypłaciłem. Tutaj jak widzicie mam sto osiemdziesiąt pięć dolarów do wypłaty, więc naprawdę pieniądze na tej stronie można zarobić spore. Tutaj nawet naprawdę nie chodzi o to, że ja mam dużo poleconych, bo mam, ale osoby, które nie mają nawet poleconych, tutaj jak widzicie mamy Tobiasz, jest to, jest to osoba przeze mnie polecona, zarobił tysiąc trzysta siedemdziesiąt osiem dolarów, więc to jest około pięć tysięcy chyba złotych, jak dobrze liczę. I jak widzicie, jak wejdziemy sobie na jego konto, No to ma zero poleconych użytkowników, tylko ma zadania, które wykonuje po prostu. Kolejna osoba dziewięćset dolarów, również zero poleconych. Później mamy sześćset, pięćset, czterysta sześćdziesiąt pięć, czterysta pięćdziesiąt osiem, pięćset, także naprawdę tu jak widzicie można sobie spoko zarobić. Kolejną aplikacją jest Rewardy. Tutaj na tej aplikacji akurat mi się wyświetla zero, ale to dlatego, że sobie robiłem cash out. Tutaj możecie zobaczyć, mam pending siedemnaście dolarów. Też sobie już wypłacałem właśnie pięć dolarów wcześniej, także ponad dwadzieścia dolarów już na tej aplikacji zarobiłem. Nie jest ona jakoś bardzo, bardzo opłacalna, ale też można fajnie zarobić, ale pokazuję dlatego, że są to i zadania typu właśnie na przykład słuchanie muzyki, oglądanie transmisji live. Ja właśnie nagrywałem tutaj poradnik, jak zarabiać oglądając Twitcha i tutaj właśnie możemy się zalogować naszym kontem z Twitcha albo właśnie jakimś innym kontem i właśnie zarabiać w ten sposób. Ok, wylogowało mnie z aplikacji. Dobra, jestem z powrotem. No i właśnie tak w sumie wygląda aplikacja, też nie ma co za dużo o niej tutaj mówić. Jeżeli chodzi o wypłaty, no to mamy PayPala, Litecoina, U S D Coina, czyli U S D C, Binance Coina, Bitcoina, Ethereum, Visa, Amazon i Roblox, więc tych metod płatności tak naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. Tutaj niektóre chyba mają prowizję, tak, jest tutaj network fee. Musicie sobie właśnie przy wypłacie sprawdzić, czy network fee wam nie po prostu nie zje pieniędzy, które wypłacacie. Ja wypłacałem na Litecoina, tamta prowizja była bardzo, bardzo niewielka. Na PayPala chyba też żadnej prowizji nie ma, tak, tak mi się wydaje, że jest zero, a nie, jest pięć procent prowizji, też nie jakaś duża prowizja, ale właśnie warto sobie to obliczyć, co nam się będzie po prostu bardziej opłacać przy wypłacie. I także polecam się właśnie zarejestrować z moim linkiem polecającym. Także jeżeli chodzi o tę aplikację, to w sumie wszystko. Kolejną aplikacją jest Grynaplus, link także będzie w opisie tego filmu, właśnie mój specjalny link polecający. Generalnie ta aplikacja jest nieco podobna do Freecash. Wydaje mi się, że są tutaj podobne prowizje, jednak nieco niższe, takie mam wrażenie. Zależy oczywiście jakie zadania, ale jest tutaj fajna opcja. Po pierwsze są tutaj trochę lepsze ankiety, mam wrażenie, że rzadziej wyrzucają, a po drugie mamy quizy i za granie w quizy właśnie możemy sobie zdobywać punkty, rozgrywamy je z innymi graczami i oczywiście ten, kto wygrywa, dostaje punkty. Mamy także rankingi i za te rankingi również możemy dostawać nagrodę dzienne, tygodniowe, miesięczne. I jeżeli chodzi o nagrody, to jest tutaj bardzo duża różnorodność. Mamy PayPala, PaySafeCarda, Blika, Google Play i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę tych tutaj sposobów wypłat jest bardzo, bardzo dużo. Na żadnej stronie, na żadnej aplikacji chyba nie widziałem, żeby było aż tyle metod wypłaty. Mamy też tutaj takie proste zadania typu właśnie poleć aplikację, przejdź do oferty, czyli na przykład klikamy wykonaj zadanie, przechodzimy na stronę i dostajemy za to punkciki. Tych zadań dużo nie ma, ale się takie często pojawiają. Fajne są też tutaj minigry, jak widzicie. No i w sumie aplikacja prosta, to tyle. Zapomniałem jeszcze wspomnieć, że ja sobie z tej aplikacji również wypłacałem. Tutaj mamy listę moich wypłacalnych nagród. Ok, ostatnią aplikacją jest Revolut i to nie jest aplikacja stricte do zarabiania pieniędzy, jednak możemy tutaj w prosty sposób pieniądze zarobić na dwa sposoby. Jeżeli nie macie konta, możecie do mnie napisać na Instagramie albo Discordzie, bo jesteście w stanie zarobić sobie sto czterdzieści złotych właśnie ode mnie za założenie konta i spełnienie prostych warunków. Jeżeli chodzi o te warunki, no to po prostu rejestracja przy użyciu mojego linku, płacenie pieniędzy na konto, zamówienie karty fizycznej oraz dokonanie trzech płatności w kwocie co najmniej piętnaście złotych i za to właśnie dostajecie ode mnie sto czterdzieści złotych po wykonaniu właśnie tych zadań. Jeżeli chodzi o drugi sposób, no to jest polecanie znajomych i za każdą poleconą osobę, którą my zaprosimy i wykona te warunki, dostajemy dwieście dwadzieścia pięć złotych. Możemy zaprosić do pięciu osób, więc ponad tysiąc złotych jest do zarobienia. Myślę, że jest to bardzo ciekawa opcja. Chciałem też to właśnie w filmie tutaj pokazać. Tak naprawdę właśnie sto czterdzieści złotych, jak ktoś nie ma konta, może sobie zarobić i jeszcze dalej zarabiać polecając znajomych. I te promocje tutaj naprawdę w Revolucie się często pojawiają. Jak skończy się jedna, zaczyna się kolejna, więc tak naprawdę do woli sobie możemy zdobywać te pieniądze. Jeszcze tak dodatkowo od siebie chciałbym Wam pokazać moją stronę bizciak kropka p l. Jest to strona z najlepszymi promocjami bankowymi. Możemy tutaj zarabiać za zakładanie kont w bankach. Na stronie głównej mamy takie kilka polecanych sposobów, ale tutaj polecam sobie przejść do zakładki sposoby, wybrać sposoby dla osób poniżej osiemnastego roku życia albo powyżej. Klikamy właśnie tutaj w jedno z tych miejsc i mamy całą listę zadań. Tutaj niedawno była nawet taka promocja, że można było założyć sobie sto pięćdziesiąt złotych za samo założenie konta z kartą, czyli po prostu zakładamy konto, aktywujemy sobie kartę i dostajemy za to sto pięćdziesiąt złotych. I tak naprawdę po odebraniu bonusów konta można zamknąć, jeżeli ktoś by chciał, ale w większości przypadków są one właśnie darmowe. Tutaj też fajne zadanie banku P K O. Ono się teraz trochę zmieniło, tutaj niektóre te sposoby nie są na bieżąco tak zaktualizowane, aczkolwiek jak sobie wejdziecie na stronę i przejdziecie na stronę promocji, tutaj tym przyciskiem, to automatycznie zostaniecie przeniesieni na stronę promocji. Tutaj już musi być to aktualne. Tutaj mamy napisane, co musimy zrobić, żeby zarobić pieniądze. Mamy właśnie wszystkie informacje. Akurat tu jest do sześćset złotych zwrotu na konto. Już ta promocja wydaje mi się, że nie jest taka atrakcyjna, ale popatrzcie sobie właśnie te promocje od Alior Banku, od B N P Paribas. Właśnie te wszystkie promocje polecam przejrzeć, bo są też takie, gdzie za samo założenie konta tak naprawdę dostajemy pieniądze, a jeżeli nie za samo założenie konta, to warunki są bardzo proste, więc wszystkim polecam. Zawsze jakieś dodatkowe pieniądze mogą wpaść. No i w sumie jeżeli chodzi o ten film, no to to by było na tyle. Zapraszam do zostawienia łapki w górze oraz subskrypcji na kanale. Dołączajcie na Discorda i Telegrama, do których linki macie w opisie tego filmu. Obserwujcie Instagrama bizciak. Do zobaczenia i do następnych filmów.